Bigoreksja, nadmierna dbałość o tężyznę fizyczną. Zaczyna się dość niepozornie. Przykładasz coraz większą wagę do swojego wyglądu. Chcesz mieć idealnie wyrzeźbione ciało, dlatego każdą wolną chwilę spędzasz na siłowni, ćwicząc nawet po kilka godzin dziennie. Z czasem okazuje się, że bez ćwiczeń nie możesz żyć, a mięśnie ciągle są zbyt małe. Sięgasz więc po sterydy i inne wspomagacze. Bigoreksja, jak wiele spośród zaburzeń o podłożu psychicznym, nie jest rozpoznawana jako problem przez samego chorego. Wpadasz w błędne koło, z trudem dostrzegając mechanizmy tego zaburzenia. Zatem co powinno zwrócić Twoją uwagę? Jakie zachowania powinny wzmożyć Twoją czujność? Przede wszystkim nieadekwatna i zafałszowana ocena własnego ciała, ciągłe sprawdzanie swoich wymiarów i obwodów ciała, rygorystyczne stosowanie diety, lekceważenie szkodliwości przyjmowanych wspomagaczy, brak reakcji na wyczerpanie organizmu, stronienie od ludzi i spędzanie każdej wolnej chwili na ćwiczeniach bądź na siłowni.
Aby nie dać się złapać w sidła bigoreksji, warto ograniczyć skupianie całej uwagi na wyglądzie i mięśniach. Nie można podporządkowywać całego dnia pod ćwiczenia i plan treningowy. Trzymanie restrykcyjnej diety, mającej na celu przyspieszenie przyrostu tkanki mięśniowej, jest złe. Lepiej zachować rozsądek i robić to z umiarem.